No i tutaj, tak jak widać, pokój dziecka. Klient się nie obawia, że będzie zimno, że dziecko będzie spało w pokoju, który jest wyziębiony. Także jeżeli dobrze pomyślimy logicznie, to zawsze możemy ustawić sobie kaloryfery na trójeczkę czy 2,5 po jakimś czasie. Oczywiście tutaj jest ciepło, bo dzisiaj jest, no w sumie z zewnątrz jest troszeczkę ciepło, ale wiadomo, całe ciepło uchodzi nam w górę. To jest trzecie piętro, więc klient zawsze ma cieplej niż ci na dole. Więc tu możemy zawsze sobie z głową pomyśleć, przebadać, zobaczyć, jaka jest temperatura. 21, 21,2 to jest temperatura dogodna dla dziecka. Idziemy dalej. Tutaj będzie kuchnia. Oczywiście wiadomo, AGD, wszystkie te sprawy potrzebują ruchu powietrza. W kuchni na razie jeden, ja oczywiście doradzam klientowi wstawienie drugiego, bo w kuchni się gotuje. Pochłaniacz jest taki bardziej na filtry, więc on nigdzie nie ma odprowadzenia, czyli ujścia lub wyjścia lub komina zintegrowanego, dlatego że tak budowane były wcześniej bloki. Nikt nie pomyślał, nasi niestety wcześniejsi architekci czy inżynierowie budowlani nie myśleli o takich rzeczach. Teraz bardziej kładzie się nacisk na takie rzeczy, ponieważ jest to jeden z najważniejszych czynników w naszym domu. Po oczywiście elektryce. Elektryka dobrze zrobiona jest jedną z pierwszych funkcji, która musi być bardzo dobrze zrobiona w naszym domu, żeby po prostu to funkcjonowało. A druga to jest właśnie wentylacja.